Czy jakoś szczególnie pani o to dba, czy to jest też funkcja tego, że pani dużo pracuje, jest pani w ciągłym ruchu?
Znaczy taka grubawa to byłam gdzieś, jak miałam chyba szesnaście lat.
Na zdrowie już, na zdrowie.
Tak, ale ja o tej porze jeszcze nie jem, także to jeżeli to dla mnie było.
Nic się nie stało. To też jest pośrednia odpowiedź na moje pytanie.
Z prac sołtysa wyłania się nie tylko figuratywizm, ale też i symbolizm. Symbole, czyli ukryte treści, ukryte są głęboko, może nawet zbyt głęboko.
Trudno mi siebie tutaj rozpoznać, ale nie ukrywam, że chciałbym wiedzieć, który bałwan to jestem ja.
Pewne jest jedno, te bałwany to opozycja.
Nawet chciałabym na pamiątkę dostać tą spódnicę, jak bałwan się stopi.
Sołtys jest już zarzucony zamówieniami na bałwany. Największe jest z Warszawy na czterysta sześćdziesiąt. Może zabraknąć śniegu.
Padający od czterech dni śnieg dał się we znaki Rumunom. Zablokowane drogi, jedna ofiara śmiertelna, mnóstwo wypadków na drogach to bilans takiej pogody. Jednak okazuje się, że nawet stojąc w korku na autostradzie, zamiast siedzieć i marznąć, można się nieźle zabawić. Pokazali to prawdziwi faceci, kierowcy czekający w kolejce tirów. Wzięli ponton do pływania na jeziorze i zafundowali sobie kulig. W ten sposób banda dorosłych facetów zapewniła sobie nietypową rozrywkę i pokazała, że mężczyźni to jednak duzi chłopcy.
Nazywam się Born. Marek Born.
Tożsamość Borna, Marka Borna spod Grudziądza już znamy. Teraz pora na umiejętności.
Jest to sztuka manipulowania piłką lub piłkami w bardzo, jak najbardziej kreatywny, piękny sposób, który ma zachwycić, zachwycić widza.
I zachwycił. Marek nagrał kilka krótkich filmów, na których prezentuje to, co potrafi. Umieścił je na portalu YouTube. Tam w krótkim czasie trafiły na listę najpopularniejszych filmów. Obejrzało je łącznie prawie trzysta tysięcy osób.
Każdy właściciel kota przyzna, że czasem w oczach pupilka pojawia się błysk dominacji. Każdy kot chce rządzić światem. To typowa cecha dla tego gatunku. Jednak u niektórych dachowców ta żądza władzy przybiera wręcz fizyczną formę i upodabniają się one do jednego z największych dyktatorów świata – Adolfa Hitlera. Wystarczy czarne futerko pod noskiem i ukośna łata na głowie w tym samym kolorze.
Wbrew podobieństwu do największego wśród zbrodniarzy, te kotki z pewnością są tak samo kochane jak wszystkie inne. Co jednym przypomina Hitlera, dla innych wygląda jak Charlie Chaplin. A kot, no cóż, jak to kot, jak zwykle ma wszystko w poważaniu.
Artyści uzbroili się w szczotki, wielkie wiadra z farbami, a następnie wyszli na zamarzniętą taflę zatoki i namalowali ogromną rybę. Chcieli, aby w ten sposób ożył zamarznięty port, a tym samym miasto. Kilkunastu artystów zużyło kilkaset opakowań farb ekologicznych, aby namalować złotą rybę o średnicy pół kilometra. Miejscowi rybacy, którzy o tej porze roku zamierają z wędkami przy przeręblach, starali się, aby niezwykła ryba nie rozpraszała ich zanadto.
Zamiast na konie i byki wskoczyli na narty i deski snowboardowe. Najlepsi kowboje z Dzikiego Zachodu przyjechali pozjeżdżać do Colorado. Ścigali się w slalomie równoległym i wyścigu ze startu wspólnego. W ten sposób dowodzili swego męstwa, bo wielu z nich białego szaleństwa spróbowało pierwszy raz. Niektórych do zjazdu trzeba było zmuszać. Podobno ich konie rżały ze śmiechu.